Dobra, przepraszamy znowu, bo ten Jezu, kamerzysta jest <clears throat> trochę świrnięty. Więc przepraszam, że będą trzy filmy, ale tak będzie. No też nie chcę się. <clears throat> No odezwij się coś, kamerzysta, może jakieś przepraszam.
No co z tego? To nie moja wina,
Tak.
że włączyłem normalnie. Bo ty na tym telefonie grasz.
No tak.
To więc.
Jakby coś prowadzę ten kanał na telefonie, to to fajnie. Dobra. Musimy iść spać, bo przechodzimy 30 milionów. Jakby coś kratek. Wiem, że dziwnie piszę. Dobra. Komenda? SMG S T L SMG U U U U. No. Szepczę do ciebie SMG to U. Bardzo uwielbiam ten biom, bo on jest fajny. Dobra.
Może być już koniec, bo mi ręka odpada.
Nie. Nie, bo musimy chwilę sobie pograć. Jak zdobędę chociaż jedną sztabkę żelaza, to będziemy musieli, widzowie, skończyć i jutro też wleci jakiś fajny film. Też z tego świata. Bym musiał znaleźć jakiegoś cave'a, wykopać żelazo. No i git. W sensie, ja, dobra. Chociaż będę robił coś po nagrywkami. No dobra, nie, po prostu no, nic nie będę robił z tym światem. Poczekam aż do jutra i będę też jutro nagrywał. Ale nie wiem jutro, o której wleci film. O której jutro, Szymek, kończysz? Szymon.
14? Albo nie. Chyba 12.
No tak, kończysz w 12, ale idziesz na świetlicę.
Wiesz?
To nie wiem, może 14 gdzieś mnie to odbierze.
No to tak, nie wiem, może wleci o 14.
14 to mam jeszcze o 17.
Ale nie, no spokojnie, jeszcze zdążymy.
O 17:45 mam trening piłki.
No dobra, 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 nieważne. Widzowie, to gdzieś tak o 14:30 jutro. No około tak. Może nawet około 15 wleci, bo <clears throat> niestety czas. To nie nasza wina, że tak mój brat kończy. Dobra, tu nic nie ma, przepraszam widzowie. Dobra, lecimy gdzieś dalej. Chociaż znajdę rudę, to będzie już koniec. W sensie przepalimy tą rudę i będzie już koniec. Dobra. To też jest fajna rzecz. Dobra, to już szykujemy siekierkę. Pochodnia. Jest tu coś.
Nie. Pykaj, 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 pykaj. Pykaj, pochodnie. Jeszcze raz pykaj pochodnie. Jeszcze raz pykaj pochodnie. Jeszcze raz pykaj pochodnie.
Dobrze. Tu nic nie ma. Może będzie jakiś drugi lepszy korytarz. Co ja tu nic nie widzę, ludzie. Dobra. Widzowie? Macie kolejne kordy. 30. Dobra, macie kordy. I jeszcze robię screena. Nie, no widzowie, bo to jest bez jaj. I takie coś może być. Bez jaj, że dwa emeraldy. I dwa emeraldy, których nie mogę wydobyć. Jezu, na serio, to jest jakieś chamstwo. Sorry. O kurwa, no to patrz. Dobra, żryj tą taśmę. Kys. Kys. Dobra, Ez. Dobra, Ez. Dobrze, że jestem Sigmą i ogarniam wszystko.
Kys! Dobra, spierdzielamy. Tym bardziej. Dobra. Niestety, który w cave'ach byłem, no było po prostu. Przepraszam, ale nie mogę. Dobra, lecimy. Po co mi nasiona pszenicy, ludzie? Dobra, lecimy, ludzie. Let's go! Mogę jeszcze się spróbować. Dobra. Jest fajna rzecz. Po prostu. A co jeżeli znajdziemy wioskę i ucieczemy <clears throat> golema?
Nic.
Utłuczemy, to będzie żelazo. No to wtedy...
Miałeś tam cave'a.
Jeszcze musimy teraz poszukać jakichś rzeczy, których się opyla w Bad dream! Bad dream! Oh, hello. Ja. Powinienem dostać hita. Ale nie stałem, bo jestem w łódce. Outpost! Bym tam poszedł, ale tam są te jaja chińskie.
Dawaj idź.
Dobra, widzowie. Jeżeli
Ale połóż łóżko przy outpoście.
chcecie, to musicie zostawić suba. Ja tam pójdę, suba i lajka i miły komentarz pod tym filmem. Filmem to pójdę do tego outpostu. Pójdę tam, jeżeli zostawicie suba z dzwoneczkiem, lajkacza i miły komentarz. To jest taki warunek. Jeżeli zostawiliście, to mogę iść. No to fajnie teraz. No dobra. No to jest epickie, to jest ten, że to kuje i spowolnia. To jest epickie, jagody są taką sigłą. Spryt, spryt, spryt. Są tam dwie cipy. Wkradniemy się z boku.
Ale łóżko stawiaj. Tu, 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 tu. Teraz.
Dobra.
A Z spawn.
Wiedziałem. Dobra, dostał kryta.
Idź na górę, on nie przejdzie.
Maraty.
Niszcz spawnery. Ty będą.
Nie ma tu.
Kilof, kilof, kilof bierz. Bo ja gram na takiej wersji, że są spawnery tych.
Gdzie? Dobra, jest. Dobra. Widzowie.
Dawaj, bierz wszystko.
Bierzemy wszystko oczywiście. I uciekamy, bo inaczej czegoś nie zrobimy. Bo jak zajdę na dół, to oni mnie... Gdzie oni teraz są?
A masz jeszcze drugą.
Oni tam są, te penisy.
Masz jeszcze drugą kuszę. Skrzynię jakby coś. Alaj, alaj, alaj.
Gdzie?
Alaj tam na dole. Nie tu, nie tu, nie tu.
Wiem, ale ja uciekam, człowieku. Nie! Teraz to nie wyjdę, dobra.
Przecież masz beda. Spierdzielaj. Tymon, idź ratować Alaja.
Skec, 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 skec.
Tam. O, właśnie tu.
Nie muszę rozkopać i uciekam stąd. Tym bardziej. Lecimy nara. Nie. Przypomnę, widzowie. Widzowie.
Przecież nie przesadzaj, kusza nie jest taka mocna.
Ale 2 HP już, człowieku. Dobra, widzowie. Już się robi na serio późno.
Rób beda.
Nie, no ty pierdoło! Niedowalona! Zabiję cię!
Makiem.
No to już po mnie. Cześć, widzowie!
Masz drugą siekierkę.
Sorry.
Tymon, Tymon, masz siekierkę w drugiej łapce.
Idą za mną?
Żartuję, nie w drugiej łapce. Nie ma ich. Teraz.
Dobra, muszę zjeść, muszę zjeść, człowieku.
Siekierkę.
No to już po mnie. Widzowie, jak oni mi nie dadzą spokoju. Widzowie, już po mnie. Widzowie, widzowie, zostawcie suba. Zostawcie.
Nie skacz.
Bo jak oni...
Zrób łóżko.
Uciekamy. Dobra, widzowie, idą za mną? Nie widzę tych dziadów jeszcze.
Dawaj, zjedz coś.
Są gdzieś owce.
Tam na górze są.
Nie, tam jest ten dziadek. Dobra, uciekamy.
Edek?
Jest ten Edek.
Zwiewamy po prostu. Nie wiem, gdzie oni są i mnie to nie interesuje.
Owca.
Dobra, nara.
Creeper. Lipa. Dawaj, spróbuj z nim zawalczyć.
Dobra.
Przepraszam.
Znowu wyłączyłeś?
Nie. Palce.
Poczekajcie, widzowie. Widzowie, ja jestem teraz taki spocony. Ludzie, jak sobie typy pójdą, to będzie najlepiej. Bo teraz jestem tak niebezpieczny. Nie moja wina, że tak że chcieliście. Ale musicie za to zostawić suba. Suba z dzwonem.
To nie ja. Te palce.
Dobra.
Już kończymy.
Widzowie, jeżeli będzie dzień, to musimy skończyć. Dobrze.
Ale ty nie masz nic. Nawet zegara nie masz.
Wiem, to będę patrzył przez księżyc. Ale boję się, że coś do mnie wpadnie. Dobra, będę czuł, bo tak. Poczekajcie, gdzie jest ten księżyc? Tak około 10 minut. Szymon, mam nadzieję, że wytrzymasz i ci ręce nie odpadną.
Dawaj, już koniec. Zdobyłeś żelazo.
Poczekajcie, widzowie, bo ja muszę na serio wyjść na dwór i zdobyć jedną owcę. W okolicy czy coś tu jest? Nie ma. Dobra, zamykamy się. Będzie nam bezpieczniej. Kiedy będzie jaśniej.
To ja niechcący te palce.
Dobra, widzowie. Musimy chwilę poczekać. Mam nadzieję, że wytrzymacie, bo jesteście twardzi.
Ja już nie wytrzymam.
Wiem, widzowie, że długo nie nagrywałem. Się bałem, że będziecie mnie niektórzy hejtować.
Dawaj, Tymon, no koniec.
I poczekajcie.
Mechat. Dobra, nara. Widzowie, zostawcie dla mnie suba. Ja tu wejdę i przyspieszę noc i będzie dobrze dla mnie. Tylko dajcie mi chwilę, dobrze? Chwilę, tylko 2 sekundy. 2 sekundy. Szymon, wytrzymasz?
Wytrzymam.
Dobra, by mi się przydało taka, że... To... Nie, wiaderko robimy. Dobrze zrobiłem?
Siekierka by więcej zadawała. A wiadro też jest trochę przydatne.
Dobra, dwie. Dobra. Patrzcie na patrz. Patrzcie na czat.
To naprawdę? To I, E, E, E nie wstawiłeś. Widzowie I. E, E, E.